Hej, hej, nie zgadnijcie, gdzie jestem. Więc spójrzcie na mapę. Otóż jestem w Achaja. O, a co ja tu robię? O, otóż proszę ja was. Jak jest sobie drzewko czcicieli. O, jakieś wykrzykniki, nie wiem po co. Zabity. Zabity. Eee, o, i ten jest nawet zabity. Tak, tak, i ten zabity. Nie wiem po co przy nich wykrzykniki są. Eee, otóż przeglądając drzewko czcicieli, zauważyłem, że mamy przecież widocznego tego. A skoro mamy widocznego, no to biorę na mapę. Mapę biorę, nie na mapę. I szukam, gdzie on jest. I kurczę, przeglądam tą mapę, a jego jak nie było, tak nie ma. Nigdzie go nie nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. Ale wchodzę sobie w jego opis. I co tu mamy napisane? Walcz dla Aten na polu bitwy w Achai. Eee, czyli muszę w Achai walczyć. Tak rozumiem. Po stronie Aten w bitwie o region, bo pewnie on jest po tej stronie przeciwnej, czyli po stronie spartańskiej. W związku z czym przeniosłem się właśnie do Achai i odbędę bitwę po stronie Aten. Eee, trochę daleko, szczerze mówiąc, daleko się przeniosłem, przeniosłem się blisko tej twierdzy wielkiej. Dlaczego? Bo jak się jeszcze tu przenosiłem, to nie była dostępna bitwa. Dopiero dosłownie przed chwilą uruchomiłem grę i wyskoczyła mi informacja, że jest dostępny podbój. <clears throat> Właściwie to nawet jak już mi się wygrywało, e, jak mi się uruchamiała kamerka tak naprawdę. Dlatego jestem tak daleko od całej bitwy. No i powiem wam, czy w sumie sam do końca nie jestem pewien, czy to tak będzie, że jak e, będę walczył, to po stronie spartańskiej będzie ten e, czciciel. Miejmy nadzieję. Zresztą musi być, no bo musi być, prawda? Wiecie, że tak. No dobrze. Zasuwamy. Na szczęście teren jest taki, że można elegancko sobie konikiem potruchtać.
I się szybko przeniesiemy. No i sobie, o, pewnie tu będzie bitwa. Dobre miejsce, uklepane. Nawet tu widać pozostałości po poprzednim starciu. Jeszcze nie wszystko zebrane. To nie wiem, po stronie ateńskiej. Region jest ateński, więc będziemy bronić.
Eagle Bearer, you're just in time. Spartan dogs are staging an assault on our forces. Interested in raising your shield for Athens today?
My spear is yours.
We'll make good use of it. Now, on to victory.
Go, go, go. Bić czerwonych. Być po stronie niebieskiej.
For Athens! For glory!
For glory. O, mamy już widocznego pierwszego e, pierwszego tam generała, ale chcę już dokończyć tego. Dobrze. Dobrze. Jest generał. No i odwróć się. Nie przeszkadzajcie, chłopaki. Dobrze. Pierwszy generał. I tak za długo to trwało. Już powinienem widzieć następnego. Dobra, mam. Pięknie latają. Oj, nie tego. <laughs> No nie trafiłem, no. O, będzie już. No i miejmy nadzieję, że to jest właśnie nasz czciciel. Morda czciciela. <laughs> Dobra. Łucznik.
Wiem, że jest dość szybki, że potrafi strzelać z łuku. Gdzie mi tu chcesz uciekać? A, łuczek przychował, zatruty. Nie ma tak. Się rzucili na mnie. Ach, nie trafiłem go. Z kopniczka. Ale już kończę. O, korona. Złota korona. Czyli to chyba grawerunek jakiś nawet odblokowałem. Okej, kolejny generał poległ. Gdzie jest jakiś generał? Tam jest dwóch. Uuu. Bo mnie tam nie ma. To jeszcze przegramy tę bitwę, kurde.
Kurde, przegrywamy normalnie. Jejku, jest, jest na pograniczu, bym powiedział. Chyba wygraliśmy, ale to szczyptą, tak. <laughs> Ledwo, ledwo. No i przekonajmy się. Zwycięstwo. Chyba zabiłem go. Tak. Zadanie Herosi Czcicieli, czyli całe to drzewko zostało ukończone. Spójrzmy. Proszę bardzo. Zaliczone. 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 Nie zaliczone z powodu dwóch. Łącznie z szefem. Zaliczone z powodu dwóch. Łącznie z szefem. Tyle. Czterech czcicieli plus szefuncio. Trzydziesta ósma. Korona. Oczywiście tą, którą, nawet chyba tą, którą noszę, dostałem. Nie, tą. Złotą. A reszta to mało ważna na sprzedaż. No. Mapa. I to tyle. Ale jeszcze w sumie moglibyśmy spojrzeć na drzewko czcicieli, na przykład tego. Hmm. Gdzie go mogę znaleźć? Albo ślad do niego właściwie. Osłabienie wysp obsydianowych nakłoni Sokosa do bitwy morskiej. O, to ciekawe. Czyli wyspy obsydianowe. Mapa. Już sprawdzamy. Które to były wyspy obsydianowe.
Południowe Sporady. Wyspy wulkaniczne. Wyspy obsydianowe. To to, słuchajcie. Tu trzeba zmienić pewnie, stoczyć bitwę. E, stoczyć bitwę morską. Ciekawe, po czyjej stronie w ogóle. E, jeszcze raz spójrzmy. A, nie na to. Osłabienie wysp obsydianowych nakłoni Sokosa do bitwy morskiej, czyli on się nazywa Sokos? Nie wiem, nieodkryty czciciel to jest. To też jest jakiś nieodkryty, tak? Mędrzec. Żegluje w pobliżu Mesenii. Jest kapitanem statku, on jest na pewno na morzu będzie. No ten. Ten na przykład. Który z czcicieli ma kamieniołom i handluje niewolnikami w Attyce. Pomóż ludziom w pobliżu. No proszę. A właśnie teraz miałem Attykę robić, więc... Yy, a Mesenia to było które w ogóle? Mesenia, czyli to było to. Gdzieś w pobliżu Mesenii jest ten, tamten, ten, tamten. Ale wyspy obsydianowe to były te. No nic. Tu mamy z głowy. Teraz będziemy załatwiali e, akcję e, w Attyce. W pierwszej kolejności zrobimy sobie te dwa zadania złote. To zadanie, to zadanie. A potem będziemy działać dalej. Nara.